Cześć, tutaj TankerSon. Witam Was w kolejnym odcinku na kanale. Dzisiaj zobaczymy sobie, jak drzewa i krzaki wpływają na kamuflaż naszego czołgu. Mamy naprzeciwko siebie dwie KWS-ki. Jedna stoi w krzakach, druga na otwartej przestrzeni. Właśnie widzicie, teraz wyświetliła się ta na otwartej przestrzeni. Jest to 374 metry. Są to 374 metry. Podjeżdżamy sobie bliżej. Druga KWS-ka stoi tuż obok w krzakach. I wyspotowana zostaje od 199 metrów. Teraz zobaczymy sobie, czy czołg stoi w krzakach, czy za krzakami, ma znaczenie. Jak widzicie, czołg z takiej samej odległości się wyspotował, co oznacza, że nie ma różnicy, czy stoimy w krzakach, czy za krzakami, kamuflaż jest ten sam. Teraz sprawdzimy sobie, jak wygląda kamuflaż, gdy czołg stoi w jednym krzaku, a jak gdy stoi w dwóch krzakach. KWS-ka została jedna wyświecona już ze 199 metrów i druga stoi tuż obok i wyspotuje się z metrów 94. Teraz zobaczymy sobie, jak wpływa ilość krzaków większa niż 2. Jak widzicie, mamy tu bardzo dużą ilość krzaków i nadal jest 194 metry. Czyli nieważne, ile krzaków stoi, czy 2, czy 10, kamuflaż jest taki sam. Jest różnica tylko między jednym krzakiem a dwoma. Dobra, zobaczmy sobie teraz, jak to wygląda z drzewami. Jak widzicie, jedna KWS-ka znowu na otwartej przestrzeni, a druga stoi tuż obok w krzakach. No nie w krzakach, tylko tym razem w drzewie obalonym. I granica spotowania jest 259 metrów. 259 metrów. Te procenty, co tutaj wam napiszę w lewym górnym rogu, to będzie oznaczało, jaki wasz kamuflaż ma w tym momencie, jaki wasz czołg ma w tym momencie kamuflaż. I teraz sprawdzimy sobie właśnie, jak kilka drzew wpływa na kamuflaż. Jak widzicie, już nam się drugi czołg wyświecił, stoi za dwoma drzewami, to jest 129 metrów.
I zniknął. Dobra, teraz zobaczymy sobie, czy to, czy drzewo stoi, czy leży, czy ma jakieś znaczenie. Bo wcześniej sprawdzaliśmy z obalonymi drzewami. Jak widzicie, granica spotowania 249 metrów nadal, 259 metrów. Więc nie ma różnicy, czy stoi, czy leży, jest taki sam kamuflaż. O, teraz powinien zniknąć. Dobrze. Teraz zobaczymy sobie w tym lesie, z jakiej odległości wyspotujemy KWS-ki. Jak widzicie, jest tu pełno drzew, pełno krzaków. Ale czy zmieni się odległość ze spotowania? Jak widzicie, jest to nadal 94 metry. Czyli nie możemy już wpłynąć bardziej na nasz kamuflaż. Oczywiście nie bierzemy w tym filmiku pod uwagę kamuflażu czołgu, perków jakie tam się ma, żadnych siatek. Jest to po prostu czysta KWS-ka z załogą na 100% i ustawiona w krzakach. Tu macie podsumowanie, jak to wszystko wygląda. Więc ja już żegnam się z wami i do usłyszenia.